Jedno z niezapomnianych przeżyć w Kapadocji to oczywiście lot balonem. Lot balonem nad Czerwoną Doliną. Jest godzina 4:30. Ja czekam na transport i zaraz będę leciał balonem. A lot taki kosztuje teraz w tym sezonie 200 euro. A jest początek maja. Nasz mały bus i w końcu <laughs> udało nam się dojechać. 150 balonów to jest mała armia. Jakie one są potężne, spójrzcie. Potężne balony, już za chwilkę pierwsze z nich będą startować. I już pierwsze balony wzbijają się w powietrze. Pierwsze balony <laughs> wzbijają się w powietrze, moi drodzy. I następny, i następny. A my jeszcze nie lecimy. Jakie to jest potężne. Jaki to jest potężny balon. Cała armia balonów. Około 150.
Nekad neatteiksies naudu saņemt, pat ja viņš saprot, ka viņš nevar izdarīt, viņš tāpat ņems. Skries virsū šities tūlīt tam. Pasties viņu velk uz sāniem.
Najwyższa pora, a to będzie nasz balon i dopiero go szykują. No, to będzie piękna przygoda. Ja już leciałem balonem w Meksyku, także naprawdę polecam wam. I tutaj myślę, że także będzie świetnie. Wzbijają się w powietrze. Cały czas balony tutaj wzbijają się w powietrze. I cały czas przyjeżdżają nowe busy, wysiadają nowi ludzie i cała armia balonów startuje do podboju Kapadocji.
A nasz balon jeszcze troszkę i też będzie gotowy. No to jest jakiś żart, już wszystkie balony odleciały, wszystkie wystartowały, a oni go jeszcze nawet nie nadmuchali do końca. Nie polecam tej firmy. Red River. Nareszcie. I nareszcie wystartowaliśmy. A wszystkie inne balony już nad Göreme. Ortahisar, a pod nami miasteczko Ortahisar.
Jā, to. Nē, tālāk aiz, reku tajā ielā, jā? Reku nākamā. Nē, tā.
A teraz lecimy w stronę Czerwonej Doliny.
Uzstādīja, uzliek šito te siltumnīcu. Jā.
I to już tak zwana Czerwona Dolina.
Here is Çavuşin. Çavuşin somewhere here. Yeah.
Psinka, dingo.
Romā jau pašā. Ko viņi saprata, ka viņus nevar Uzvarēja, tad viņi sāka to uzņemt jau tā, nu, tādu kopējo reliģiju. Bet no sākuma Romieši, nu, tā kā Kristu, un tad viņi, jā, devās šitien. Un šitien jau tajā laikā pilsētas bija tikai tie ketri.
Zaļā.
Jā.
Pagrieza, kur tu prasi.
Daudz ir, kur viss māls ir, tāpēc arī tā sarkanās klintis, tur ir tāds ļoti īpatnējs māls, te, kur upes gultne iet, un te tā kā pie, tā kā purvājas bišķiņ pa vidam.
Jesteśmy teraz na wysokości 800 metrów nad poziomem morza.
Zin kā, nevajag jau.
Dosyć wysoko.
1840.
1100 metrów, a limit to jest 1400. Uçhisar, Göreme i tam, gdzie stoi nasz kamper.
<laughs> Nē, nu tur jau viss visādāk izskatās.
Iesim, iesim, būsim muti.
Jā, galvenais jāiet pārbaudīt savais, un pēc tam
I powoli już lądujemy.
Jā.
Jā, nu, es visu laukā. Es saku, kad klausies, atvaino, tu patērīt kanālu pusē, ja tas ir tev kaut ko notiek.
Jā.
A na horyzoncie zamek Uçhisar.
Jā, labi, lai pārējie izstāsta, jā, ir katru reizi ir.
Wciąż.
Nē, tas ir labi, <laughs> tāpēc, kad savādāk es pateikšu daudz sliktu, man tā komanda.
Jā, jūs mums. Tas salīdzinoši maz priekš to impro. Es tagad novērtēšu jūsu kompāniju. Tad dūvašu.
Es no sākuma domāju, ka viņi var stāties vai nevar stāties.
Ka vilks karogu.
Wylądowaliśmy bezbłędnie.
We didn't land, we just parked.
200 euro, 200 euro za ten lot to naprawdę dużo, ale w lecie bilety są nawet po 300. A na koniec jeszcze lampka szampana.
Yeah, good, good, good flight, good weather, a good captain.
Thank you so much. Thank you guys. Actually, we survived. We are still alive. Let's count down. 5, 4, 1, 3. Guys, I didn't hear anything. Come on. What is this? Yeah. 1. Go! That was great. And I hope you enjoy your flight and thank you for flying with us, guys. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Oj, powiem wam, że te balony latają różnie, mają chyba różne trasy, ponieważ są różne firmy i startują z różnych miejsc, także myślę, że jednak następnym razem, kiedy tutaj będę, to wybiorę jakąś inną firmę i chciałbym polatać troszkę w innym <laughs> miejscu, może bardziej nad miastem, może więcej skał, tak jak tam leci teraz balon, ale chyba nie widać już. O, jest tam. Ale te widoki tutaj wszystkie, no po prostu nie mogę. Ale tutaj genialne ujęcie, jest piesek. Tutaj jest tyle miejsc, tutaj jest tyle miejsc, żeby to wszystko zejść, to potrzeba <laughs> tak wiele czasu, ale następnym razem to co <laughs> najmniej 2 tygodnie chyba. No bo naprawdę, naprawdę to nie do opisania, nie do opisania wprost. Przepiękne krajobrazy.
To po prostu trzeba zobaczyć wszystko na własne oczy, bo inaczej nie uwierzycie. I jaka szkoda, że właśnie wczoraj nie było takiej pogody jak dzisiaj. Także może wieczorem uda mi się jeszcze wejść na punkt widokowy, na którym to byłem także wczoraj w ciągu dnia. The Sunset View. Nie wszędzie da się wejść, <laughs> nie wszędzie da się wejść ze względu bezpieczeństwa. Ale tutaj widać, że są jakieś schody do góry. Kawałek sprawdzę i przekonamy się. Nisko i ciemno, ale jest tam przejście. Ale mnie po wczorajszym wchodzeniu do kościoła na klęczkach tak nogi bolą, że sobie daruję. Za to z drugiej strony również widać, że był czyjś dom. Tam jeszcze zostały framugi okienne. I z tej strony to już o wiele łatwiej wejść. No kochani, to dopiero była chata i to niezła. Wielkie pomieszczenie. A tam dalszy ciąg gdzieś. I to całkiem niedawno musiała być zamieszkana, ponieważ widzimy tutaj nowoczesne okna. I tutaj rurki PCV. Dzisiejsze. A tutaj, no jak to co? Taras widokowy. Taras widokowy. No przepiękna sprawa. Mieszkanie w takich jaskiniach. To dopiero historia. To była czyjaś posiadłość, ale na dzień dzisiejszy grozi już zawaleniem. A z przodu był gaj oliwny. Bardzo popularne są tutaj przejażdżki konne. Jest godzina 10 rano, <laughs> a słońce już tak grzeje. Jest tak gorąco. Tutaj, jak widzicie, kiedyś do środka wchodziło się po schodkach, ale obecnie nie ma już jak, ponieważ dolna część skały się osypała. No przepięknie, <laughs> przepięknie jest. Jak widzicie, są tutaj gospodarstwa i ludzie dalej mieszkają w jaskiniach. Tam panuje umiarkowany mikroklimat. Temperatura wynosi około 20 stopni.
Proszę, tutaj. Niektóre skały są bardziej miękkie od innych, dlatego całe miejsce, cała Kapadocja wygląda na cholernie zrujnowaną. A za mną teraz chyba najlepszy punkt panoramiczny w tym miejscu. Taki krajobraz, <laughs> taki krajobraz, mówię wam. I tutaj już jest Czerwona Dolina oraz różowe skały, które wcale nie są jeszcze różowe <laughs> w tym momencie. To wszystko zależy od wysokości słońca. I teraz faktycznie troszkę widać, że skały są czerwone. Tędy także jakąś godzinę czy dwie temu leciałem balonem. Jak ta skała jest wyżłobiona tutaj przez wodę. W zimie to tutaj normalnie śnieg leży, także jak są roztopy, to woda musi jakoś spływać. O, jest strzałka na Różową Dolinę. A tędy prowadzi szlak do Czerwonej Doliny. Ale piękny stożek. Jest tak gorąco, <laughs> jest już tak gorąco. I okazuje się, że Różowa Dolina to była ta, którą przed chwilą widzieliśmy, a czerwona będzie gdzieś dopiero za jakiś moment, ale czy tam dojdę? Szaleństwo, czyste szaleństwo mnie dopadło. Ale co, idziemy dalej, <laughs> idziemy dalej w tym upale. Piękna droga, piękna trasa, piękny szlak. Nie, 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 nie. Jutro rano musimy stąd wyjechać, bo inaczej to ja tutaj zwariuję. Jest za dobrze. No można się wykończyć tymi spacerami w takiej temperaturze, a później będzie jeszcze bardziej gorąco, także no. Ale i tak przyjechać tutaj trzeba kiedyś. Jeszcze nie wiem kiedy. Teraz sprawdziłem i do Czerwonej Doliny jest jeszcze godzina marszu, ale trzeba zejść ze szlaku i pójść dołem. Także nie wiem, czy to zrobię. Chyba nie. <laughs> Może następnym razem. No cóż, zobaczymy co dalej. A tutaj za mną na dole jest Dolina Mieczy. Dokładnie na wprost. Wariactwo, <laughs> czyste wariactwo. Ale też trzeba mieć kondycję. Trzeba mieć kondycję do tych miejsc, bo jest trochę chodzenia. Wciąż takie widoki przede mną i ja cały czas cieszę się jak małe dziecko. Ale cóż, jak tutaj się nie cieszyć? Są pola uprawne. Tam kolejne włości, kolejne jaskinie. I tutaj chyba można wejść do tej. Tak to wygląda i tylko muchy latają naokoło.
Widzicie? To nie ma końca. Nie ma końca. Ja mogę kręcić cały czas. <laughs> Cały czas mogę filmować i nigdy nie skończę. Także polecam wam albo radzę, żebyście tutaj sami przyjechali bo idzie zwariować. Po prostu <laughs> idzie zwariować. No brak słów. Brak słów. <laughs> Już nic nie mówię. Tylko filmuję. A tutaj ruiny, czy raczej pozostałości kolejnego kościoła w jaskini sprzed prawie 2000 lat. Jest troszkę ciemno w środku i nie mam latarki, ale myślę, że widać i słychać echo. Na pewno. Mucha lata. Szaleństwo, szaleństwo. A tutaj jest wejście do góry. Da się wejść? Jest nisko, ale trochę się da. O, jaka ogromna komnata. Koniki, piękne koniki. A my idziemy teraz do Göreme Open Air Muzeum. Tam, gdzie są wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO wykute w skałach kościoły, w skałach wulkanicznych i one są ozdobione pięknymi freskami, które przetrwały do tej pory. Kościoły z wieków średnich. Kościoły z wieków średnich. Stragany, rzecz jasna. I lokalne wina. No widzicie, to jest to. A bilet wstępu kosztuje tutaj 20 euro. Płatność tylko w lirach tureckich. To ogromny kompleks, także myślę, że wszystkich kościołów <laughs> nie ma szansy zobaczyć, ponieważ są jeszcze inne na dzisiaj przygotowane atrakcje. Ale cóż, na razie chodźcie z nami i zobaczymy, jak to fajnie się prezentuje. A cały kompleks jest na liście zabytków UNESCO, Dziedzictwa Narodowego. Wszędzie jest zakaz filmowania i fotografowania, ale no kościoły podobne do tych, co już wcześniej widzieliśmy. A najciekawsze są te, które mają jeszcze zachowane piękne, kolorowe freski. <laughs> Teoretycznie wciąż takie same widoki. Czy nie? Czy różnią się, pani matko?
Różnią się, różnią. To się tylko tak wydaje, że...
I tak jak mówiłem, kompleks, cały kompleks kościelny jest ogromny. No spójrzcie tylko. Nie do ogarnięcia. Tylko szkoda, że na legalu nie można filmować w środku. A tutaj jest jeszcze dodatkowa opłata 6 euro za wejście do tak zwanego mrocznego, ciemnego kościoła. Freski w mrocznym kościele były zachowane prawie że w idealnym stanie, ale tam stał gościu i pilnował, także nie mogłem nic nakręcić. Teraz?
Chciałam tutaj zejść, a tu nie było schodów.
No ładnie, <laughs> no pięknie.
Ale bym wyryła orła tu złapała.
Trochę fresków zostało. <laughs> Ależ to jest ogromne. Cały kompleks jest tak ogromny. Pół dnia. I w nagrodę jest tablica z zachowanymi freskami. Także podziwiajcie. Psy szczekają, karawana <laughs> jedzie dalej. I to już tyle w tym odcinku. Okazuje się, że jutro rano lotów balonem nie będzie. <laughs> Chyba ze względu na wiatr, bo ma wiać rano. Także miałem dzisiaj jednak i tak szczęście. My zaraz jedziemy na taniec wirujących derwiszy, ale to już w następnym odcinku, także zapraszam Was na kolejne filmy z Turcji. Cóż, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia.